Siemanko, witajcie na kanale GiT, z wami Doman.
Adson, dzień dobry.
Zapraszamy na test listwy głośnikowej do komputerów, listwy soundbara, jak kto woli, Creative Stage Air. Soundbary robią się coraz popularniejsze, ale raczej soundbary kojarzymy z telewizorami. Okazuje się, że są też modele dedykowane P C-tom, dedykowane komputerom na przykład, ale do telewizorów też się rzecz jasna będą nadawać. Creative Stage Air to jeden z dwóch nowych soundbarów tej firmy, bo jeszcze jest też wersja Stage z subwooferkiem. Ten będziemy testować troszkę później. Skupmy się na tym, co w zestawie. Zestaw ze wszystkimi najważniejszymi elementami, oczywiście na opakowaniu wizualizacja, troszkę specyfikacji technicznej, więc od razu wszystko możemy powiedzieć. Jest i bohater naszego testu, troszkę papierologii, informacje też o tym, który przycisk do czego służy. No i od razu olbrzymi minus.
Kable.
Kable. Zobaczcie, jakie krótkie kable. To jest kabel ładowania, który ma na oko pięćdziesiąt centymetrów.
No, musiałbyś mieć wyjście U S B w monitorze.
I jack do podłączenia przewodowego, jakbyśmy chcieli się podpiąć do telewizora czy do komputera, też ma około pięćdziesiąt centymetrów. No to jest... Ja się pytam, wpinam, ja się pytam, gdzie mam to podpiąć? Zobacz, już nawet tutaj nam ledwo za biurko wystaje za nasz stolik nagraniowy.
W dziurę.
No mogę sobie do telefonu podpiąć co najwyżej, jak mam jacka jeszcze, bo w niektórych telefonach teraz nowych jacka nie ma. Karniak się należy za te przewody.
Ale to samo było w Dokinie D-Mate. Też były króciutkie.
Taki oto cały zestaw. Stage Air od Creative'a to soundbar naprawdę kompaktowy. Już jego wymiary sugerują, że on jest bardziej pod monitor, a nie pod telewizor.
No tak, siedemdziesiąt na czterysta dziesięć na siedemdziesiąt osiem milimetrów, więc no, pod taki dwudziestosiedmiocalowy idealnie by pasował.
Idealnie będzie pasował i idealnie pasował podczas testów, bo pod takim właśnie monitorem dwudziestosiedmiocalowym go stawiałem i pasował tam jak trzeba. Słuchajcie, waży dziewięćset dziesięć, dziewięćset dziesięć gramów, więc jest też lekki, co sprawia, że mamy do czynienia z soundbarem przenośnym.
dziewięćset dziesięć gramów.
Musicie też wiedzieć, że ten dopisek R odnosi się do tego, że jest to soundbar, który działa na akumulatorze. I od razu trzeba słów kilka powiedzieć o materiałach, z jakich wykonano ten model. Na froncie metalowa maskownica z logotypem Creative. Generalnie bardzo ładnie się prezentuje w tej czarnej wersji kolorystycznej, w, tym, w tej kolorystyce, bo, bo nie widzę nigdzie informacji o tym, żeby w ogóle jakaś inna wersja była kolorystycznie.
No nie, ja na stronie również nie znalazłem. Bardzo ładna maskownica, logo Creative'a, ale im idziemy coraz wyżej, tym jest gorzej.
Niestety, ale na górze, na tylnej ściance piano black. To wygląda bombowo, jak stoi sobie pod telewizorem czy pod monitorem, jak się jeszcze nie zakurzy, jak tam nie ma żadnego odcisku palca, to wygląda świetnie. Ale niestety na palcowanie jest ta obudowa podatna niemiłosiernie. To jest niestety przypadłość piano blacków.
No tak, ry-, widać również, że rysuje się. W tym miejscu jest Już delikatnie porysowane.
Tak, tak, tak. Zawsze na takich powierzchniach będą pojawiać się ryski, zatem musicie się naprawdę z nim obchodzić delikatnie, postawić, nie przestawiać za często, unikać, nie wiem, chyba przenoszenia.
No i, no i właśnie to jest bezsens, bo to jest mobilny soundbar. Więc mamy tu wbudowany akumulator, możemy, mamy Bluetooth, więc możemy go połączyć z telefonem. No i weź go nie przenoś w tym momencie. Powinno to być wykorzystanie jakiegoś tworzywa matowego.
Matowego, takiego jak na przykład na boku. Na boku mamy już, na lewym i prawym boku matowe tworzywo, które mniej jest podatne na palcowanie, które mniej jest, poda- mniej jest podatne też na zarysowanie. No bo zobaczcie, na dole też mamy tego piano blacka, ale mamy gumowane nóżki, które zapewniają nam bardzo stabilne utrzymanie na płaskiej powierzchni. Na prawej ściance, no tak, jak stoi do nas frontem, gdy z niego korzystamy, na prawej ściance mamy cztery przyciski, takie gumowane przyciski. Jest to Bluetooth, plus, minus i włącznik. Plus, minus służy jednocześnie do regulacji, ale też do zmiany utworów. Jak przytrzymamy, to zmieniamy piosenki albo do przodu, albo do tyłu, a jak stukamy, klikamy, no to wtedy dajemy ciszej albo głośniej.
Głośne te przyciski.
No takie mocny klik mają, ale tutaj też niestety nasuwa się od razu takie drobne niedopatrzenie moim zdaniem, bo te przyciski wyglądają jak jeden wielki przycisk i jak jeszcze się nie przyzwyczaimy i nie ogarniemy z tym, który za co odpowiada, no to niestety możemy zamiast, nie wiem, minusa kliknąć plus, może Bluetooth niechcący wcisnąć, czy włącznik, to się może mylić. Te przyciski też nie są jednocześnie podświetlane. No ale jeszcze można na to przymknąć oko. Z tyłu mamy porty najważniejsze, bo jest U S B, jest A U X i jest oczywiście gniazdo ładowania. Tutaj nie ma żadnej zewnętrznej ładowarki, nietypowej ładowarki, po prostu jak zwykły smartfon z U S B, mikro U S B dwa zero tutaj ładujemy. Co jest warte podkreślenia, ten port U S B umożliwia obsługę pendrive'ów sformatowanych w FAT trzydzieści dwa i to muszą być pendrive'y do trzydziestu dwóch gigabajtów maksymalnie. Wtedy możemy sobie z tego zrobić taki multimedialny, bezprzewodowy odtwarzacz. Testowany głośnik, testowany soundbar ma dziesięć watów mocy łącznie. Gdzieś pojawiają się informacje, które mogą troszkę zmylić. dwadzieścia watów to moc szczytowa. Tak naprawdę mamy tutaj dwa razy pięć watów. Rozłożone jest to tak, że jeden głośniczek tutaj, drugi gdzieś tutaj i oczywiście pasywny radiatorek, membrana pasywna jak kto woli na środku. Tutaj mamy złącza, więc tak trochę to Creative przesunął, więc nie jest tak, że mamy na dwóch krawędziach głośniki. No ale pełną specyfikację techniczną myślę warto byłoby poznać, panie Adsonie.
No tak, od razu się odniosę jeszcze do tych dwudziestu watów, które mówiłeś. Znajduje się na froncie pudełka ten napis, natomiast z tyłu jest wszystko wyjaśnione, że mamy dwa razy pięć watów, w szczycie dwadzieścia
Pik.
Ale jest wszystko elegancko, dobra.
Tak, pasmo przenoszenia od osiemdziesięciu herców do dwudziestu kiloherców. Wbudowany akumulator litowo-jonowy dwa tysiące dwieście miliamperogodzin. Według producenta pozwala na sześć godzin pracy. A według Ciebie?
To jest, to jest tak sześć i pół do siedmiu godzin, jak słuchamy na połowie. Mniej więcej możemy maksymalnie osiągnąć. Ładuje się przez dwie i pół godziny. Czyli jeżeli chodzi o ten, mhm.
Stos-
jeżeli chodzi o ten czas pracy, jak najbardziej tutaj pokrywa się to z informacjami.
Stosunek sygnału do szumu okolice siedemdziesięciu dwóch decybeli.
Nic nie szumi, nawet jak jakieś pioseneczki sobie cicho grają, albo są jakieś, nie wiem, z pogranicza muzyki klasycznej, połączenia czegoś klubowego, jak najpierw taka muzyka klasyczna wchodzi, to nic nie szumi, nie trzeszczy.
Podczas jednoczesnego ładowania i wpięcia, no i to jest najważniejsze.
Nic się nie działo.
No i Bluetooth, jaki mamy tu wbudowany, cztery dwa, więc okolice dziesięć do piętnastu metrów na otwartej przestrzeni, bez problemu łapie, a jak z pokojami?
Wiesz co, no ja w tym w obrębie tego samego pokoju słuchałem i chodziłem z telefonem, więc no moim zdaniem jak, raczej jak ktoś ma taki soundbar, no to nie będzie wychodził, no bo to nie jest głośnik, który ma imprezę nagłośnić, tylko ma służyć do tego, żeby, nie wiem, położyć sobie pod telewizorem, walnąć się na kanapie i grać na konsoli, albo położyć sobie pod monitorem i siedzieć gdzieś na fotelu, no to, to raczej takie będzie jego naturalne środowisko, ale pokój był całkiem duży, więc, więc nie przerywało w takim obrębie kilku, kilkunastu metrów. Nie musisz tak długo trzymać.
Pairing mode. Waiting for device to connect.
Ale przyjemny lektor damski. Miło się słucha tej kobiety, która to nagrała. Bardzo szybko, tak, bardzo szybko się łączy, bardzo szybko się paruje z telefonem, ze smartfonem, więc nie pozostaje nam nic innego, jak uruchomić utwór Limitless, Elektronomia, około minuta dziesięć to było.
W końcu nie chiński. Tak, dokładnie.
I sprawdzimy teraz maksymalną głośność na naszym sonometrze. Musiałem się jeszcze upewnić, czy to na pewno był max, ale wcześniej pogłosiłem na maksa. Nie ma żadnego komunikatu, żadnej sygnalizacji, że już na głośniku jest maksymalna głośność, też na głośniku oczywiście oddzielna, na smartfonie oddzielna. Co jest bardzo istotne, no czuć, że to jest dwa razy pięć watów, prawda? Nie jest to zdecydowanie najgłośniejszy soundbar.
No tak, było również widać na, samo, na sonometrze wynik w okolicach dziewięćdziesięciu czterech decybeli, więc najgłośniejszy nie jest, jaki tu mieliśmy, ale gra w dalszym ciągu dość czysto.
Ale, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to jest soundbar komputerowy, mobilny, no dobra, to się czepiłeś tej mobilności.
Mobilny.
No bezprzewodowy jest, no to dobra, niech będzie, że jest mobilny, no ale Nastawiamy się na to, że stawiamy go przed komputerem. No, a przed komputerem najczęściej siedzimy blisko dosyć, nie? Więc i tak te dziewięćdziesiąt cztery decybele nam powinny w zupełności wystarczyć. Posłuchajmy w końcu, jak gra Stage Air w piosence Keep You Spectrum. Sprawdzimy na początek.
Do you remember how you held
siedemdziesiąt pięć procent mniej więcej na telefonie i max na głośniku.
me now?
Odwrócę.
Do you see you got me falling in more times than I can get out? Out. Down in the deep of my mind, I crawl for you and you. How long do I got to keep you, to keep you?
Zmienimy jeszcze troszkę repertuar.
Is your head spinning? I'm falling for me. Is your world stop spinning? Is your head spinning too?
Chyba już starczy tego odsłuchu.
Tak, to co widzowie mieli usłyszeć, to usłyszeli. Jak y, pisał jeden z widzów, oczywiście nie będzie to do końca odzwierciedlone tak jak my to słyszymy. Tak więc teraz to, co usłyszycie, będzie to tylko i wyłącznie nasza subiektywna opinia.
To słuchamy, panie Adsonie, najpierw twoją opinię, a później ja wyrażę swoją z racji, że korzystam trochę dłużej z tego głośnika.
Ja lubię, jak coś jest ubasowione, więc moim zdaniem jest tu za mało basu. Na maksymalnej głośności niestety troszeczkę drażniące wydają mi się tony wysokie, jednak jest to akceptowalne, jeśli chodzi o ten soundbar, bo jeśli chodzi o gry, to naprawdę wypada tam bardzo dobrze. Zarówno strzały, wybuchy, jak i yy, głos podkładany w grach, bardzo fajnie to wszystko ze sobą współgra i brzmi.
No tak, całe te efekty.
Natomiast do muzyki w tej cenie znajdziemy lepsze głośniki, ale jeśli byśmy szukali czegoś eleganckiego, co miałoby stać i nie zajmować dużo miejsca, nie, nie przytłaczać naszego biurka, no to naprawdę bardzo fajnie wypada ten Creative.
Ja od razu muszę powiedzieć, że faktycznie tego basu tutaj jakoś przesadnie dużo nie ma.
No troszkę taki pudełkowy się wydaje momentami ten bas, ale też bez przesady, żeby nie było, że to, to, że to, że to gra.
Nie, nie jest soczysty, nie ma takiego mocnego
Tak, nie ma, nie ma takiego mocnego uderzenia, ale mam wrażenie, że to dlatego, iż to jest po prostu soundbar, a soundbar jak nie ma subwoofera dołączanego, no to musi być jak najbardziej neutralny, żeby nadawał się do wszystkiego, no bo soundbar i do takiego codziennego jakiegoś oglądania seriali, i do, do słuchu muzyki, i do grania, jeżeli nastawiamy się, że to jest soundbar komputerowy. Mimo wszystko wypozycjonowanie dźwięków jest na naprawdę dobrym poziomie, bo te dźwięki są czyste, średnie i wysokie tony wypadają dobrze i nie drażnią. No na maksymalnej głośności może troszkę, ale jak tak do osiemdziesięciu procent damy, to brzmi to bardzo przyjemnie dla ucha, wokale są też słyszalne, żadne tony się nie zagłuszają tutaj po prostu i to, to, to jest warte podkreślenia. Ładnie też gra gdzieś tak na trzydziestu procentach, jak sobie gdzieś brzdąka cichutko wieczorkiem, powiedzmy, jak chcemy troszkę muzyki posłuchać albo coś, żeby cicho grało. Wtedy też tego basu nie będzie za dużo, bo podkreślmy to, to nie jest głośnik dla fanów basowego brzmienia. To jest głośnik bardziej dla tych, którzy chcą coś ładnego i uniwersalnego, ale to, co powiedziałeś, gry, filmy z efektami, to jest coś naprawdę fajnego. Mimo wszystko nie ma tutaj takiego efektu przestrzenności też, no bo nie jest to szeroki soundbar, głośniki, głośniki jeszcze są dość blisko, więc wiesz co, tak powiem Ci, że to jest taki mm, Creative Muvo.
No jest, głośniki są dość blisko.
On też ma tak powiedzmy na podobnej chyba, nie, Creative Muvo jest mniejszy dużo, no ale tak jakbyśmy go ucięli, no to gdzieś taki by był, prawda, z tymi, o, taki gdzieś z
Rozmiarowo podobny do J K R-a by był, jeśli tyle byśmy zdjęli.
No, rozmiarowo pewnie byłby podobny do, do J K R. Postawię go może w stronę naszych widzów, żeby sobie, panie Watsonie, na niego patrzyli.
Ale zaletą tego, że nie ma tu zbyt dużo basu, więc w takich grach jak Forza basowy dźwięk silnika po prostu nie zagłuszy nam innych dźwięków, na których nam tam zależy, bo ścieżka dźwiękowa jest bardzo fajna i przyjazna.
Przynajmniej sobie jej można posłuchać, jak, jak ma się taki soundbar. Ok, na koniec jeszcze słów kilka o cenie, bo to jest też bardzo ważne. W tej chwili na stronie Creative'a możemy kupić ten soundbar za dwieście piętnaście złotych. Jest przeceniony z dwustu pięćdziesięciu, bo dwieście pięćdziesiąt to jego cena regularna. No i muszę przyznać, że nawet jak nastawiamy się na soundbary do dwustu pięćdziesięciu złotych, to jest to bardzo, bardzo udana propozycja. Nie ustrzegł się Creative błędów, o czym powiedzieliśmy. Przede wszystkim za krótkie kable do ładowania i do połączenia przewodowego, troszkę nieintuicyjne przyciski, palcująca, palcująca, rysująca się obudowa, no i niektórym może brakować basu, ale na plus przemawia tutaj ogólny design tego soundbara, bo czarna kolorystyka i ogólne zrobienie wygląda ładnie, brzmi naprawdę czysto, no i też ma wbudowany akumulator, który pracuje całkiem, całkiem nieźle.
Palcująco, rysująca się
Dajcie znać, co myślicie o tym soundbarze. Może nawet już zdecydowaliście się na niego zakup jeszcze przed naszym testem, bo on od niedawna jest w Polsce dostępny z tego, co wiem, ale już na szczęście w sprzedaży. Creative Stage Air. Przypominamy, że niebawem na kanale GiT Test Stage'a z subwooferem. Tam już pewnie, taką mam nadzieję, na bas narzekać nie będziemy.
łupnie.
Do zobaczenia.
Cześć.
Jest git.